Siema, dzisiaj zapraszam Was na opening kasztana. Tak, dobrze słyszeliście, kasztana. Dobrze, a więc najbardziej bym chciał dwa, ale może być jeden kasztan. To nie są openingi, te znalazłem, ale jak będzie tutaj dwa kasztany, to wzbogacę się o dwa, a tu pewnie będzie jeden. No dobra, więc zaczynamy. Nie powtarzajcie tego w domu, bardzo kuje. O! Tak wygląda nasza pierwsza część kasztana. Ciężko teraz obrać z tej skrupki, bo bardzo kuje. Niestety w tym był tylko jeden kasztan, który jeszcze się przykleił. O! Klejący kasztan. Ble, jest cały w jakiejś żółtej mazi. No i tu jest tyle kasztanów, ale jeszcze są jakieś malutkie. Jeszcze są takie, ale to już tego nie będę wyciągać. Dobrze, to odkładamy na bok. I mam brudne palce. Nie śmierdzi na szczęście. Dobrze, a więc drugi. A to się otworzyło w sekundę. No tutaj też niestety jeden. Ale patrzcie, ten nie ma tej mazi. Widzicie, jest takie ładne. Jak chcecie kasztany, to poszukajcie sobie. Dobrze, a więc pa!